Witam w trzeciej części już Gun. Dobra, tym razem zajmiemy się jednym głównym zadaniem. Spróbuję zrobić dwa poboczne. To jest poszukiwany i kurier. Ale zanim zrobimy poboczne, zajmę się właśnie tym głównym. Czyli wchodzimy do tego przybytku. Hmm, rozmowa z barmanem.
Help you?
I'm looking for Jenny.
Hey, Jenny.
Where'd you get this?
A fella named Ned White give me it. Told me to come here and ask for you.
I remember Ned. He was real sweet on a girl that used to work here, Sadie. That's her picture above the bar.
Sadie is dead.
What? How do you know? Who are you?
Ned was my father. He and Sadie were both killed on a steamboat up north.
Come on upstairs.
God damn it, girl! How long we gotta wait before we get a proper poke?
Till I tell you. Now have another drink on me, and I'll be with you shortly.
He ain't getting a poke before us.
Let go of me!
Not till I'm done with you, bitch.
Się kłopoty.
Come on, girl!
Czas zrobić mały roz rozpiździej w tym przybytku. Że bandyci mieli ochotę się zabawić, ale oczywiście ja przeszkodziłem im w tym.
Get upstairs and help
Nie wiem, czy będę przepraszać.
Got some land for you.
Gdzie tam się chowasz za tą panienką? Co ty myślisz, że nie znalazłbym cię? Dobra, czas ruszać do góry. Pozbyć się wszystkich tam. Oj, niebezpiecznie. Mało żyć, trzeba się napić. Gdzie to było kucanie tu? Okej, shift. Trzeba się chować lepiej. Ale wiem, że tam jesteś.
Save a bullet for yourself. You ain't getting out of here.
Coś czuję, że nie jesteś tu sam. Tam chyba jeszcze będzie... A, widzę główkę wystającą. Headshot piękny. Aha, wycofuję się. Trzeba się schować, napić. Mm, nie za dobrze, nie za dobrze. Dobrze, padł kolejny, ale skąd do mnie strzelają? To w środku są, czy skąd? Tu jest. Muszę częściej używać trybu refleksu. To jest bardzo przydatne.
Tam pijak jakiś. Pijany jeden. Dobra, dostał główkę. Chciałem przeładować, ale w sumie też się przydał napić. Um, no, chodźcie, chodźcie. Teraz macie łatwy cel, mam mało żyć. Jestem na skraju. <laughs> A ten co? Widzę, go przywiązali. Będę miał żywą tarczę. Przepraszam, muszę. Potrzebuję pan na chwilę. Ale tarcza mi nic nie da, jak ja będę tyłem do nich. Dobra, już tarczy nie ma. Chowaj się. Co ty robisz? Hmm. Nie stoi się tak, tylko od razu trzeba korzystać z sytuacji. Tu mi się przydały jakieś napoje, nie powiem. Mało mam żyć. A już nie mam czym naładować. A to co za główka tak wystaje łysa? No co, no wystawała główka, myślisz, że nie trafię? Dobra, bo się tutaj bawię, bawię, a nie najlepiej widzę u mnie z, z życiami. I nie zaskoczysz mnie. Dobra, są. Na szczęście. Już pełno. I kolejny pad. Amunicja. Mam pełną, więc nie przyda mi się. Co mnie dalej czeka? O ty, puśćcie. No, co ty robisz? Przycisk mi się zaciął. <laughs> Jak zlamiłem. Ale chyba wygrałem, tak.
Come over here. Gotta show you this now before the rest of the Red Hands show up. It's all yours. Night before she left, Sadie begged me to keep it safe till Ned came for it. Poor girl was in love with him, I think.
Ned never cared much for six guns. Rifle and tomahawk were his choosing.
Ładna.
Where'd Sadie go from here?
W sumie i dziewczyna, i broń.
Empire, New Mexico. A new sporting house wanted her for the main attraction, but she ran off a short time after she got there.
Chociaż bardziej umiem o broni.
Huh, you know why?
No, but maybe I'll find out. Soon as the road's open, I'm going to Empire to replace her.
Coś w lacy. Ja twojego brata? Wyposaż teraz.
He's got his gang downstairs trying to set fire to the place.
Dobra, zobaczymy teraz, jak pójdzie. Mam nadzieję, że lepiej. Wszystko mam na maksa. Trzeba najpierw wyjść z tego. Mm, to nie było miłe zaskoczenie, ale widzę, że stracił na tym głowę. Ej, co wy próbujecie z tymi pochodniami, co? Chcecie spalić ten przybytek, tak? E, nie. Nie uda wam się, dopóki ja tu jestem. Chodźmy następny, może tutaj będzie bezpiecznie, co? Dobra, patrz. Ej, ja widzę, tam biegną z pochodniami, trzeba ich się najszybciej pozbyć. Nie możemy pozwolić na spalenie tego przybytku.
Że warto było się gdzieś schować, było bezpiecznie. Dobra, padają jak muchy. Ty gdzie? Gdzie ty chciałeś, co?
Tell smelling hell yet.
Wiem, że tam się ukrywasz. O, nawet ukrywa.
Can't hold your
<laughs> To nie było miłe chyba. Spalić ich żywcem. Trzeba się napić teraz. I kolejny widzę z pochodnią. Nie dam wam pozbyć się tego... Tego baru, nie wiem co to jest. Czy wiem co to jest? Zwykły burdel pewnie. Ładnie brzmi określenie przybytek. Eee, wyjdę na zewnątrz, tam ich będzie więcej. Chociaż jeden wszedł do środka. A to zaskoczenie. Ja tu jeszcze jestem. Hmm. No niemiło, niemiło tak.
Thanks.
Dobra, to wszyscy?
I'll call in the bucket brigade.
Zlikwiduj najpierw tych, co mają pochodnie. Hmm, tam jakiś jedzie, widzę. Pan. Dobra, on jest na razie chyba jakiś nietykalny.
They're coming from the
Lecę z pochodniami. Trzeba się szybko pozbyć, jak to mi radzili. O, jeszcze od tyłu zachodzą. Ale ich trochę tu jest. Ten nie ma pochodni, ale już się go pozbędę, jak tu jestem. Hmm, wszyscy? Jeszcze ktoś chętny?
They're heading for the rear!
Z tyłu, a ja pobiegłem naokoło. O cholerka. Ucieknie mi. Rzucił.
They're attacking the west side!
Dobra. Powstrzymałem go. Skąd? Skąd tak tej... A ten na koniu mnie wkurza. Ja sobie napić się, bo żyć mam mało. No też, też głupota stanąć na środku ognia. W linii strzału. A ty co, nie widzisz, że tu stoję? Dobra, przyznaję się, też nie widziałem, że on stoi. Dobra, jeden biegnie tam. Tego już się chyba pozbyli, jeszcze nie? Jeszcze żyje? Skąd ich tyle mają tam?
You're gonna need a horse!
Wszyscy są bandytami w tym mieście? Tam są napoje. No, to już wszyscy. Amunicja. Trzeba wrócić.
Let's settle this thing. If you got the balls.
Jakiś pojedynek.
Ej, no nieuczciwy, ja się tutaj myślałem, że będzie jakiś uczciwy pojedynek jeden na jeden, a ja widzę, że on już ma swoich oczywiście pomocników. Sam to by sobie rady nie dał. Cholera. Sami nieuczciwi. No właśnie, jak już mówiłem, nikomu nie można ufać. Nawet czasami samemu sobie. Jeszcze któryś, jeszcze któryś. Jeszcze któryś chętny. I nowa strzelba, model tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem, Winchester.
Hell of a shot, kid. Bet he was dead before he hit the ground.
Huh. You gonna arrest me?
Hell no. I'm gonna hire you. I'm Patrick Denton, City Marshal.
Where you been, Pat? All hell's broken loose here. Huh?
Out at the bridge.
Huh?
Apaches are making things plenty hot out there. Listen, I could use a dead shot like you to protect the Chinaman. How about it?
He's coming back inside with me.
Oh, lucky him. Well, if you change your mind, kid, come on out to the bridge west of town. Damn Peckerwood.
Jenny, can you keep a secret?
I'm a book of secrets, honey.
I was on that steamboat. A murdering preacher led the attack. I saw him kill Sadie.
<gasps> A preacher. About a week ago, a reverend named Reed showed up here looking for Sadie.
Kaznodzieja, nasz przyjaciel.
Did he say where he was from?
Said he'd come from Empire.
Then I'm going there with you.
I know the mayor of Empire. His name's Hoodoo Brown. If anyone can help you find that preacher, it'll be him.
Then I better get out to that bridge, help that marshal get the road open. Keep the change.
Hey.
Reed.
Reed. Ten sukisyn zapłaci za wszystko, jak tylko dotrę do Imperium.
That son of a bitch is gonna pay. Just as soon as I...
Nowa broń. Broń z whisky. No tak, podpal wrogów. <laughs> Rzuć bombę z whisky, następnie zwolnij V, aby rzucić bombę. No to wszystko wiadome. Okej, no to jedno zadanie główne już jest rozwiązane. A nie, jeszcze trwa, jeszcze muszę pogadać z tym całym Dentonem. Daytonem. Pat Daytonem. Jak to się zapewne czyta. A, jaka muzyczka, cóż za klimacik. Westernowski. No to rozmawiamy. Co mi ciekawego do powiedzenia?
No, you listen.
Four people died.
I'm the boss, and I say this bridge has got to open.
You don't listen to
This the road to Empire?
Huh? Well, yeah, till Quick Killer shut it down. He and his band have been keeping things so hot, even the Irish won't work anymore. Only the damn coolies are willing.
Where you want me?
On the far end of the bridge, son. Chinamen got one last section to go, and I don't want them stopped again. Kid, keep an eye peeled. Indians made off with a box of T N T last night. They're aiming to use it, I'm sure.
No dobra, wziąłem drugie główne zadanie. Czysty przypadek. Na razie nie chcę go robić. Nie teraz. Na razie zajmę się, jak już mówiłem, pobocznymi. Dobra, to jest poszukiwany. Zmyliło mi to, że na mapie nic nie ma. Już zapomniałem, jak ta gra działa, już dawno nie grałem. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. To, no to będziemy poszukiwać jakiegoś poszukiwanego bandytę.
Wanted George Whiskers Mahoney for the wanton murder of an Empire barber following a bad beard trim. Known to be found gambling in the Alhambra Saloon.
No to niedaleko na szczęście. Postaram się żywego przyprowadzić. <clears throat> No to wracamy do tego przybytku. Alhambra, czy jak to się tam wymawia. Where is George? O, jest. Nie chcę strzelać, bo nie chcę go zabić. Mam go. Tylko teraz gdzie go zanieść? Aha, aby zobaczyć. No. Oczywiście, że żywy. A, trochę statystyki uległy poprawie. Jeszcze tylko chyba jedno zadanko widzę tu mam. Jeszcze jakiś poszukiwany, jeszcze kogoś? Mm, nie. Ale wiem, że jeszcze tutaj jest kurier, tak, który będzie chciał, żebym mu coś tam zawiózł. Wiecie co, może wezmę konia na wszelki wypadek, bo, bo to szybko będę musiał zrobić. Nigdy nie lubiłem zadań na czas w takich grach. Ale mam nadzieję, że tutaj będzie jeszcze łatwiej te pierwsze.
You, you look like the adventuring sort, but are you daredevil enough to ride for the Pony Express?
Odwagi?
Well, if you want the work, come see me. I'm around.
Chętnie.
You might also try my brother Daryl in Empire. The pay's real good, if and y'all stay alive long enough to spend it.
Na razie mostu nie ma.
<laughs> You know, I'm just kidding.
Jaki dowcipny. Okej, porozmawiaj ponownie.
Okay, gonna start you off easy. Go lend Tiny Tubbs a hand.
Ale od razu widać coś na oczy, to jest gra twórców serii Tony Hawk.
Poor fella's so big, he, he can't walk from one end of town to the other.
I te gesty, te ruchy ludzi. Tony Hawk cztery, jak nie patrzeć. Mm, tak, tak samo jak to menu i zapisywanie, no. Czysty Tony Hawk. Tu jeszcze na czas widzę nie mam, dopiero chyba od niego wezmę będzie. Zacznie się czas, więc sobie ustawię konia. O ile sam się i tak nie ustawi. Okej, teraz sobie pogadam z Tinim.
I declare I am simply famished.
Wyglądasz takiego, co zawsze jest głodny.
If I don't procure some comestibles post-haste.
I shall surely perish. I do believe the shopkeep has everything I need.
To se pójdź, jest niedaleko, no. Eee, czas. Licznik dostawy. Jest sprzedawca. I wyskoczymy. Mamy go.
Them's a lot of victuals. You sure they'll fit in your saddlebags?
Kupa jedzenia. Jesteś pewien, że pomieścisz w swoich sakwach? No pewnie, że pomieszczę. Nie ten przycisk, tu dopiero. I szybko wracamy do Tiniego z żarciem. Jedzeniem. Kulturka.
Heavens, you barely made it here in time.
Ledwo zdążyłem, miałem jeszcze dużo czasu, połowa.
Why, a moment longer and I'd be crestfallen.
Żebym ja się nie poczuł, poczuł zawiedziony zapłatą. Może być. A, dobrze, zanim skończę, może jeszcze jakieś zakupy by mi się przydały. Zobaczymy, co tam sprzedawca ma do zaoferowania mi.
Just received a new shipment of goods. Have a look.
A chętnie, chętnie zerknę. Kilof. Kilof wezmę, mi się na to przyda, będę mógł kopać złoto. Nóż do skalpowania. Na razie nie, jakoś tak dodatkowe zdrowie. Szybki strzel, strzelba, tak. Szybkostrzelna strzelba. Mm, pistolet. Czego ja częściej używam? Chyba pistoletu. Mm, dobra, biorę strzelbę jednak. Bo pistolet... Ja jeszcze wezmę też pistolet, widzę, że mnie stać. Okej, to wszystko co kupię. Więcej pieniędzy nie mam. A czy ja mogę się cofnąć tam, gdzie... Gdzie było do wykopania złoto, czy już nie za bardzo? Już nic tu nie, chyba nie, nie płynie, tak? <clears throat> A, to ci. Jest po drugiej stronie. Czyli tam już nie mam co nawet próbować. Ech, spokojnie sobie jadę na środek ulicy. Może nawet podjadę pod tego Pate Delto, Dento, Daytona. Już mi Dalton, Daltonowie już mi tutaj śmigają pod oczy, przed oczami. O, Chińczyk. <laughs> O, już budują mosty, widać. Okej, no dobra. Tutaj skończę kolejny odcinek Gun. Coś czuję, że niedługo pojawi się następne. I oczywiście w, w, będę dalej grał w Penumbrę. Na razie.